Cześć, witajcie serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przytoczę wam takie śmieszne w sumie powiedzonka. Troszkę dziwne, ale jakby prawdziwe i śmieszne, więc zachęcam do posłuchania. Pewnie gdzieś już je kiedyś słyszeliście, niemniej jednak zapraszam. Kupił sobie facet długopis i się popisał. Szedł facet przez las i zdębiał. Szedł facet koło koparki i dał się nabrać. Szedł człowiek koło betoniarki i się zmieszał. Szedł człowiek przez budowę i go zamurowało. Szedł reżyser ulicą i film mu się urwał. Wyjrzał żołnierz z okopu i coś mu do łba strzeliło. Szedł facet przez lód i się załamał. Wygląda facet przez okno, patrzy, a tam ludzkie pojęcie przechodzi. Idzie facet przez przedpokój i słyszy dziwne odgłosy za drzwiami. Otwiera drzwi, a tam zbieg okoliczności. Siedzi facet w pokoju i nagle słyszy dziwne szemranie w szafie. Otwiera szafę, a tam palto z mody wychodzi. Pewien rolnik powiesił swoje konie na drzewie i powiedział do nich: Wiśta!